Dzień dobry, nazywam się Magdalena Łosik, jestem położną i ekspertem laktacyjnym marki Neno. Mam przyjemność zaprosić Państwa na cykl spotkań z naszą marką, który będzie również okazją do tego, żeby udzielić odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania przez Neno Mamy. Jednym z częściej zadawanych pytań jest to, czy wielkość piersi przekłada się na ilość mleka, które produkuje kobieta. Nie, absolutnie tak nie jest. Zarówno panie z dużym biustem, jak i te z nieco mniejszą miseczką są w stanie zaspokoić potrzeby żywieniowe swojego malucha. Wynika to z faktu, że wielkość piersi różni się tylko dlatego, że mamy tam różną ilość tkanki tłuszczowej. Natomiast miejscem, w którym mleko jest produkowane, są pęcherzyki mleczne i tutaj dużą rolę odgrywa tkanka gruczołowa. W związku z tym faktem, niezależnie od tego, jaki nasz biust jest, czy jest większy, czy jest mniejszy, jesteśmy w stanie wykarmić swojego maluszka.